Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony MariukoGames i witam na moim kanale i na serii Zagrajmy w Assassin's Creed Origins. To, to jest obecnie trzydziesty dziewiąty odcinek z tej serii i podbijamy, będziemy podbijać coś na wskroś fortu. Postanowiłem rozpocząć kolejny materiał właśnie tym miejscem, bo po prostu przeciwników jest tam aż za dużo na, za dużo było na tamten odcinek. I po prostu, no, dlatego postanowiłem rozpocząć teraz kolejny materiał właśnie tym, bo zakładam, że poświęcę na to za dwadzieścia minut może, a nie chciałem, żeby po prostu materiał trwał godzinę, więc postanowiłem, że rozpocznę teraz tutaj kolejny materiał zabawą <laughs> w forcie. No kurczę, tak patrzę na to, od której strony by tu można było wejść i problem jest taki, że kurczę nie ma za bardzo możliwości. Jak to zrobić, żeby szybciej to załatwić? No niestety nie ma takiej możliwości. Zrobimy sobie tak, że... No to już nie ma tego gościa nawet, okej. Mm-hmm. Jeszcze raz scenuleć.
Na razie wygląda, że tutaj jest niebronione to. A jak jest faktycznie? Jak się bliżej podleci, to zazwyczaj ktoś już jest widoczny. No dobra, możemy ewentualnie od tej strony podlecieć, a raczej podbiec, bo po prostu tam jest niepilnowane to. Posterunek Prasinos. Czyli nie tyle fort, co posterunek.
This area is off limits.
Dupa. Też dupa. To niedobrze. To już spieprzyliśmy. Patrzcie na to. O. Pokazują tym samym, żeby tu nie wchodzić, bo tak się skończy. A spróbujmy tak nie skończyć. W końcu. Trzecia strzała i w końcu jeszcze trafiliśmy. Ludzie powieszeni, kurczę, jak chrześcijanie.
<laughs> Gosh, z krzesła strąciłem, lul. tysiąc pięćset trzydzieści trzy damage, ładnie. Lekki łuk dostaliśmy. A ktoś się tu będzie kręcił? Nie, nie tu. Chciałem go wrzucić do kopca, ale widzę, że chyba... A nie, da się. Okay, dobra. To super. Dobra, nie żyje. Przydałby się stojak z tymi ze strzałami jakiś, żeby zredukować sobie te strzały, bo mam ich chyba jeszcze tylko dwie te na daleką odległość. A, to, tam już tak się spodziewałem, że tutaj to będzie. A, ten się tutaj patrzy, może mnie zauważyć. tysiąc pięćset trzydzieści trzy, pięknie. Tam gościu schodzi, widzę. To dobrze, że kurczę zabrałem tam to ciało, bo jakby zauważył, to by wszczął alarm i byłoby po ptakach. Ale patrzcie, on chodzi z tą, z, z siekierą. Kurczę. No łatwo tu nie będzie na pewno. Jak już gościu postanowił się ruszyć, to już wiem, że łatwo nie będzie.
Oh. Mora. Itario.
A może tu wejść? Może.
Nihil hic frater.
A, powinienem usunąć tamto ciało też. Myślałem, że on był gdzieś tutaj umiejscowiony.
Non
Teraz są takie problemy, jakie są.
Quia deserta et caput tua.
Coś mi się wydaje, że cały odcinek zejdzie na to miejsce, lul. Powaliłbym tamtego tam dalej, ale jak strzała przeleci koło tego wielkiego, to może być problem. Tamten też nie jest taki łatwy do rozwalenia strzałą. Niedobrze, niedobrze. Przejdźmy trochę w tą fosą. Tylko po to, żeby zobaczyć, że to jest kolejny. Lul. Po prostu lul.
Tibi ave, tibi manere.
Dupa. Się brzydko wyrażę. Jakiś sposób musi być, żeby to zrobić, no. Gdyby Senu mógł zabijać, to byłoby to dużo prostsze, no ale niestety nie może. Może tylko ewentualnie przeszkadzać naszym przeciwnikom. Ale to tyle. Ten się już tu usadowił, <laughs> kurczę. Dobra, nie żyje, kolejny. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Cholera. Ich jest dwóch.
W czwórce łatwo było by to zrobić. Ale tutaj niestety nie. Hmm. Chciałbym ich uwalić jedną strzałą, ale musieliby wtedy głowę mieć w tym samym miejscu. W tej samej pozycji w sensie. Czy było tylko jeden lew, czy coś takiego. Tylko czemu on pode mną grasuje, a nie atakuje wrogów, to ja nie wiem. Shit.
Nolite ibi! Siste, te tu, et non
Ja go uwolniłem i on jeszcze mnie atakować, no żałosne po prostu, żałosne. Kurde, jak patrzę, już czternaście minut materiału minęło, a ja jeszcze nie załatwiłem ich wszystkich. Noc się zbliża, a ja nadal jestem w dużej D, jak się wyrażę. Super.
State! Ora!
Jeszcze kolejni przybyli, no. Nie wierzę w to, nie wiem jak wy, ale ja w to nie wierzę. Po prostu no nie mogę w to uwierzyć.
Tibi ave!
Cichaj.
Ibi manere! Siste! Ne tu! Et non movere! Nolite ibi! Et exercere te! Ibi ave! Ibi manere! Docebo vostro rive!
O cholera, trzydziesty szósty poziom.
State! Ego ostendam tibi dolor!
Okej, to by było na tyle, jeżeli chodzi o to miejsce. Oni są trzy poziomy wyżej ode mnie, więc no nie ma sensu w ogóle tego robić. Sorry was bardzo, że zająłem tyle czasu na e, spróbowanie z tym, e, z tym miejscem, no ale po prostu widzę, że to nie ma sensu, no bo jak oni są... E, same te posiłki są trzy poziomy nade mną. To trzeba poszukać po prostu jakiegoś innego miejsca, kurczę, gdzie jest w miarę znośnie, że tak się wyrażę. Lecimy tu, ale z szybką podróżą.
Powiedzcie mi, co wolicie, kiedy grać w tą grę, gdy jest dzień, czy kiedy jest noc? Jest taka gra, są nawet dwie takie gry. Dead by Daylight, czy jakoś tak? Gdzie w nocy lepiej nie wychodzić, bo od razu można, mogą nas zombiaki załatwić. E, oraz jest Far Cry cztery dodatek w, w górach, w Himalajach, gdzie budujemy swoją fortecę i po prostu w nocy nachodzą ataki na nas. I w tej nocy trzeba się po prostu e, ten, na tą noc trzeba, trzeba przygotować po prostu. Aha, tu jest ten, kolejny tej, tej zwierzę nieszczęsne.
Go.
Kolejny słoń.
Et percutiamus eum!
O rany boskie. To jest nie, niemożliwość, żeby to zrobić. Gdzie ja jestem? <laughs> Kurczę. Nic nie mogę zrobić. Co to się stało? O co chodzi? Czemu mnie zabił, to naprawdę nie wiem.
Się zaraz okaże, że ja tutaj nic nie będę mógł zrobić, bo <laughs> wszędzie za wysoki poziom. Matko, jakiś kamieniołom. Niektórzy śpią, ale inni wartę trzymają. Przepraszam. No, większy teren niż, niż ilość przeciwników. Więc ma tak tragicznie. Dobrze nie jest. Ale tragedii, tragedii też nie ma, więc jest w miarę okej.
Uh, this place is heavily guarded.
Chyba nie żyje. Tam to mogę trafić w ziemię i tyle co z tego będzie, że się gościu skapnie. Tamten się raczej nie skapnie. Te hełmy ich w ogóle nie chronią przed tymi moimi strzałami. W ogóle kompletnie, zero. Takie ładne hełmy, a tak naprawdę nic nie dają. A tamten duży zauważy, że jest problem. Żołnierz, strażnik nie żyje. To na pewno przeleci tutaj, więc już trzeba założyć pułapkę.
A ten chyba sobie ten łóżko przygotowywał do spania, czy, czy coś tam. No niestety nie dane mu było przeżyć dużo. Kurczę, ich jest tutaj więcej.
Nolite ibi!
No dobrze.
Ne tu! Et non movere! Et dabo vos in consumationem!
O, trafił mnie.
Tibi dolor! State! Ora!
No to jest ognisko łatwopalne. Nie dość, że trucizna, to jeszcze i ogień do tego. Tutaj grafika się nie dograła do tych skał. Szkoda.
Quidagis.
Czy to jest ten gościu z tamtego dołu? Serio? Strzałą bym go nie załatwił, ale... Ale tym ostrzem już tak, tak? Kapitan nie żyje. Dziennik dowódcy obozu. Ante diem non sextilis. Niewolnik imieniem Seker poprosił dzisiaj o audiencję i narzekał na warunki w obozie. Wiem, że ci ludzie cierpią, ale mam związane ręce. Generał odrzucił wszystkie moje prośby o zwiększenie dostaw. De Sextilis Seker coś knuje razem z innymi robotnikami i czuję to przez skórę. Strażnicy mówią, że rozpędzili wiele grupek, wiele grupek rozmawiających ściszonymi głosami, w tym ich gardłowym dialekcie. Dziś wieczorem naostrzę swoje pugio i przypnę do pasa. Heh. A to czy przyszedł asasyn i wszystko rozwiązał. Lul. Lul.
Rzymski obóz w, przy kamieniołomie został zaliczony, że tak się wyrażę. Ale tego się nie spodziewałem, że będą tu jeszcze jacyś przeciwnicy, szczerze mówiąc. To by było na tyle. To w sumie ostatni. No i tak oto Państwo kończymy ten odcinek. W końcu udało mi się coś zrobić, coś przejąć. <laughs> By, były trudności w tym odcinku, bo kurczę, dwie desynchronizacje i problemy ogólne, e, bo za niski poziom mam postaci. E, zobaczymy, gdzie pójdziemy w kolejnym odcinku. W tym już to będzie na tyle. Żegnam się z wami. Zostawcie łapkę w górę, subkę na kanale i, i komentarz. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!